I wbiłem na serwer. Um, zobacz, czy mam operatora i stąd wychodzę. Um, powiem, nie wiem, czy mam. I on znowu tu jest. O, teraz mi działa operator. Masz, on ma game mode. Dam mopy. Dobra, gramy se dalej, a ja się odbanuję może. Weź się! No! Mm. No, nie widzi to. A to nic, ja popływam w lawie. No, dobra. Wykop, użyj. Już. Dobra, masz op... Masz, masz, on ma opa. On ma dalej operatora. No to co jest? To myślę. No dawaj mi operatora! Jezu. Weź się, daj na przetrwanie, a nie jak oszukujesz. He, ty me ma, he, he. Nie umie grać. <laughs> Ma opa. No weź mnie zostaw. Herum bri bi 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 bi.
Dobra, dawaj tego operatora mi. Nie, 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 nie. Problem. A i tak nie ma żadnych szans. Żadnych o zanupy. Em, co jest?
Zostaw to. Zostaw to. Zostaw.
Kysz, kysz. Kysz.
Słyszałeś?
To kurwa lekarze tam kurwa to są zajebani. To nie lekarze kurwa.
<laughs>
A to co oni odpierdalają, to jest koniec.
Co ty? Nie, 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 nie. Nigdy, nigdy. Harpun, harpun! Harpun! No harpun, działaj, że... Płomień? Lamcia! No co? Co, chcesz tak skończyć? Ej, gdzie on jest? Ej, e, gdzie on jest? Mm-hmm.
Aj.
Ej, no, co ty robisz? Ej, ej! Tu! Spacer po lodzie, spacer po lodzie. Ej, no co ty robisz se? Co? Pływam se. Co? Ja uciekam, co tam mi? Gdzie, ty, gdzie on jest? Co on robi? Co ja chcę do niego postrzelam? Nie wiem, grać pyk. Machaty. Ja normalnie go banuję. Um, dobra, co ty chcesz, hero? Bibu, bibu, bu, bu, babo. Bu, bu, bibu. Co bu, bu, bibku, bibku? A co ty robisz? A co ty? Co to za beczkunia? Beczka? Beczka. <laughs> Jaki prank! Co? Co on chce? Co on chce? On ma chaty, no! Co ty?
Co? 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 Co chcesz? Co chcesz? I tak mi odban... Tak cię... Ten, ten, ten. Hmm. Pyk. Babcia pam, cium, cium. Nie! Co? Dobra, idę. Hero mi, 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 muś. Hero mi, musiu. Co on robi? Wiesz, i tak mi nic nie zrobi. Po prostu stoję. No dobra, co ty chcesz ode mnie? Co? I co chcesz zrobić? No weź mnie odbanuj, no. No weź mnie odbanuj, co ty robisz? Co ty robisz? Daj się na przetrwanie! Co ty mi dałeś? Weź! No co mi zrobisz? Hyhy. Hehe, i tak mnie nie spalisz. O Jezu! I tak zginę. Ej, no weź szybko, szybko! A ja, nie, ja nie żyję. Ej, ja nie żyję! I brawo, pff, teraz nie żyję. Weź mnie wypuść! No wypuść mnie! No mnie zabiją! Dzięki. Jeju, ile ich tu pływam w lawie.
Nie wejdą do lawy, no.
Ej, brat! Co nagrywasz?
No, jak po prostu se gram w Mina i jakiś Herobrine bił.
Tak?
No.
Pokaż.
Zobacz se tu ten i patrz, Herobrine.
Ja, co za...
I...
Ej, ja w niego nie wierzę. Ej, co ci robi?
Nie wiem właśnie. Każe mi coś robić i prawie zginąłem przez tego mimu muma muma.
A co ci zrobił? Co ci zrobił?
No, chciał mnie zabeczkować.
Ja, czy...
No w tym, patrz! W tym cosiu cosiu.
<laughs> I cię zabeczkował. I co ci zrobił?
Weź mi mumu muniu, bo ja zaraz zabiję tą twoją lamę.
Ale o co ci chodzi?
I po twojej lamie. O, i nie ma lamy.
Ale o co ci chodzi?
No on ciągle mnie dotyka. Chc- chcesz mapę skarbu?
No tak.
Chcesz? Daj, ja ci ją, dam ci ją. Wyrzucę ci ją, gdzie chcesz. A pyk i po twojej... Co ty chcesz mi zrobić? Jak i tak... O, może mnie utop! Utop mnie! Ja i tak mnie nie utopisz. Muniu, muniusiu. Haha. No dawaj, no dawaj się na przetrwanie się, a nie... Dobra, zabieram mu operatora. Co, co jaki operator?
Mm. A co on jeszcze ci robi?
Ech. I teraz chce mnie zabić. Dobra. Co robię tak. No co ty robisz? No gdzie jesteś?
Szkoda mi, że on ci tak robi.
No co ty se robisz? Ej, ale co on robi na serio? Co jest? Na przetrwaniu czy co? A nie ma go, co? Co ja se polecę moim jetpackiem. No już jestem tutaj.
Czemu ty to nazywasz jetpack, tak Z chęcią się spytam.
Po prostu.
Tak?
A co ona robi?
Hej, wiesz co dzisiaj jadłem?
Co?
Y, jak tam? Hamburg... Y,
Ej no, ręce do góry, Herobrine!
tak,
P P P U P P U.
dzisiaj jadłem podwójnego zingera. Ej, ja nie wiem.
Jest, masz...
Wyszedł już?
Ej no, wyszedł!
O, no to lepiej jest.
No dobra. Ej, dobra. Dobra, to...